Słońce zrobiło sztrōmy. Sztrōmy zwaliły sie do ziymie, zgniły, wyschły i tak sie zrobiōł wōngiel. Szczęść Boże! Tak się wita u nas na kopalni. Nazywam się Węgiel. Węgiel Kamienny. Pochodzę z Siemianowic Śląskich, miasta na Górnym Śląsku, które rozwinęło się dzięki mojej rodzinie. Powstałem około 300 milionów lat temu w okresie karbonu, dzięki takim roślinom jak ta paprotka, która jest moją daleką krewną. Mam około 7 centymetrów, niby niewiele, ale podobno mały jest piękny. A czy zastanawialiście się kiedyś, ile ważę? Waga kuchenna twierdzi, że ważę 38 gramów. Ja się jednak z tym nie zgadzam. Sądzę, że jestem ważniejszy. Mój rzeczywisty ciężar zna moje otoczenie. Sprawdźmy zatem, jak zaważyłem na jego losie. O proszę, mam tu nawet swoją ulicę. Węglowa. To brzmi dumnie. Do niedawna Siemianowice Śląskie postrzegane były jako miasto węgla i stali. W tutejszy krajobraz trwale wpisały się wysokie wieże szybowe siemianowickich kopalń. Richter, Michał czy Bańgów. Ich zadaniem było udostępnienie podziemnej drogi do moich współbraci i wydobycie ich na powierzchnię ziemi. Dzisiaj są niemym świadkiem industrialnej przeszłości. Za pieniądze z wydobycia siemianowickiego węgla powstawały tutejsze zabytki. Jednym z najwspanialszych z nich jest XIX-wieczny pałac Rheinbabenów, właścicieli dawnej kopalni. To właśnie dzięki węglowi rozwinęli oni całą okolicę, nadając jej górniczego charakteru. Na początku XX wieku kopalnia przyczyniła się do powstania siemianowickiego kościoła pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, finansując znaczną część kosztów jego budowy. A zatem to ja byłem sponsorem siemianowickiego kościoła. W latach 90. XX wieku w Siemianowicach Śląskich zaprzestano wydobywania węgla i zamknięto tutejsze kopalnie. Dzisiaj o górniczej przeszłości przypomina Park Tradycji, obiekt administrowany przez Siemianowickie Centrum Kultury, który umiejscowiony został w maszynowni dawnego szybu Krystyn.
Znajdziemy tu wiele pamiątek będących świadectwem węglowego dziedzictwa Siemianowic. Jednak najważniejszą częścią tego dziedzictwa są żyjący tu nadal ludzie, których losy naznaczone zostały wydobywaniem węgla. Rytm życia górniczych rodzin przez dziesiątki lat wyznaczała kopalnia. Dzisiaj możemy powiedzieć, że ludzie ci mają serca z węgla. Śląski etos pracy w górnictwie nauczył ich, że węgiel kamienny to coś więcej niż moje 38 gramów. Przez prawie 200 lat ja i moi współbracia wyznaczaliśmy rytm codzienności Siemianowiczan. W obecnej chwili dziejowej codzienność wyznacza koronawirus, który jednak zaraz przeminie. Tymczasem dziedzictwo pogórnicze ma charakter trwały i dzięki ludziom przetrwać może w naszej pamięci na lata. Szczęść Boże!